Boom! Kolejne uderzenie w Jowisza. Przyjrzyjmy się tej planecie z bliska. Gazowy olbrzym, największa planeta w Układzie Słonecznym, 318 razy masywniejsza od Ziemi, 2,5 raza większa od pozostałych planet Układu Słonecznego razem wziętych. Co ciekawe, gdyby Jowisz urósł, to by się zmniejszył. Większa masa oznaczałaby bowiem większą gęstość, a to z kolei spowodowałoby, że Jowisz zacząłby sam siebie przyciągać. Naukowcy twierdzą, że mógłby mieć 4 razy większą masę bez wpływu na zmianę gabarytów. Jowisz potrzebuje 10 godzin, by wykonać pełny obrót wokół własnej osi. To czyni go najszybciej wirującą planetą w naszym Układzie Słonecznym. Nieustannie uderza też w niego mnóstwo różnorakich obiektów kosmicznych. Odkrycia tego dokonali obserwujący planetę astronomowie amatorzy. Dostrzegli nietypowe błyski na powierzchni planety. Wywołuje je właśnie siła tych kolizji, a Jowisz z jakiegoś powodu dostaje w skórę znacznie częściej niż inne planety. W 1994 roku astronomowie odkryli Shoemaker-Levy 9, kometę, która rozpadła się i zderzyła z gazowym gigantem. Pierwotnie wielkością przypominała obiekt, który zmiótł z Ziemi dinozaury, jednak w międzyczasie rozpadła się na ponad 20 części. Zaciemniły one powierzchnię planety na całe miesiące. 15 lat później, w 2009 roku, astronomowie zaobserwowali na Jowiszu czarną plamę wielkości naszej planety. Był to wynik uderzenia asteroidy o średnicy od 200 do 500 metrów. Najpotężniejsza asteroida odnotowana na Ziemi uderzyła w okolice położone nad rzeką Podkamienna Tunguska w Rosji w 1908 roku. Kolizja spowodowała potężną eksplozję, chociaż nikt nigdy nie znalazł krateru. Pytanie jednak brzmi, dlaczego Jowisz stanowi cel dla tak wielu kosmicznych pocisków? Asteroidy i komety, które przelatują w okolicy Ziemi oraz Jowisza, poruszają się niemal z taką samą prędkością. Gęstość obiektów kosmicznych, które mogą na siebie oddziaływać, jest również prawie identyczna. Ale przekrój celów, który mogą uderzyć, jest już zupełnie inny. Jowisz ma 11 razy większą średnicę niż nasza planeta, co oznacza, że posiada około 125 razy większy przekrój. Im masywniejsza planeta, tym silniejsze jej przyciąganie grawitacyjne. Im silniejsze przyciąganie, tym mocniej oddziałuje na kosmiczne obiekty przelatujące obok. Nasze pole grawitacyjne jest słabsze niż pole grawitacyjne Jowisza. Jeśli więc jakieś ciało kosmiczne będzie poruszało się w pobliżu Ziemi z prędkością nie większą niż 36 tysięcy km na godzinę, nasza grawitacja je przyciągnie. Natomiast asteroidy i komety zazwyczaj poruszają się z większą prędkością. Tymczasem Jowisz przyciąga większość komet i asteroid przelatujących w jego pobliżu. Jeśli Ziemia byłaby atakowana przez ciała kosmiczne tej wielkości tak często jak Jowisz, do masowych wyginięć, patrz dinozaury, dochodziłoby 1000 razy częściej.
W 2020 roku na orbicie Wenus naukowcy odkryli niezwykłą asteroidę, pierwsze takie ciało w tej przestrzeni. Odłamek ma wielkość niedużej góry i zawiera sporo minerałów, które można odnaleźć w głębokich warstwach skalnych Ziemi. Badacze uważają, że obiekt ten stanowi wskazówkę do odkrycia tajemnicy asteroid, które powstały, gdy kształtował się nasz Układ Słoneczny. To zresztą nie jedyna tajemnica związana z Wenus. Na planecie szaleją gwałtowne wiatry miotające chmury i burze osiągające prędkość ponad 350 km na godzinę. To 60 razy szybciej niż obraca się sama Wenus. Poza tym naukowcy nadal nie są pewni, co stało się z oceanami na tej planecie. Według pewnej teorii związane jest to z bliskością Słońca, które doprowadziło do wyparowania wody tak, że ostatecznie trafiła ona do atmosfery w postaci pary wodnej. Woda ta uwięziła pochodzące ze Słońca ciepło, które z czasem powodowało odparowanie coraz większej ilości wody. Dawno, dawno temu Wenus prawdopodobnie miała środowisko podobne do ziemskiego. Teoria mówi, że również była ofiarą wielu komet i asteroid. Miliardy kawałków planety wirowały dookoła, niektóre z nich mogły nawet rozbić się o ziemski księżyc. Kawałki, które uderzyły w naszą planetę, znajdują się najpewniej bardzo głęboko pod powierzchnią, jako że Ziemię cechuje większa aktywność geologiczna niż Księżyc. Na Uranie też doszło do kolizji, tyle że poważniejszej niż te wywołane przez asteroidy. Pozostałe planety w naszym Układzie Słonecznym mają oś obrotu skierowaną do góry w stosunku do płaszczyzny ekliptyki. Uran natomiast jest przechylony, leży na boku. A zatem jedna pora roku trwa tam 42 lata, gdy jeden z biegunów jest skierowany w stronę Słońca. Większość planet widziana z góry Układu Słonecznego obraca się też przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Wenus natomiast porusza się w odwrotnym kierunku, co prawdopodobnie oznacza, że została wyrzucona ze swojej osi dawno temu. Być może więc Uran zderzył się z innym ciałem kosmicznym przed milionami lat. Kiedy nasz Układ Słoneczny był jeszcze bardzo młody, konfiguracja orbit Saturna i Jowisza mogła się krzyżować. Ich siły grawitacyjne wytworzyły pęd orbitalny, który został przeniesiony na Uran. To wybiło tę planetę z jej osi. Wokół Słońca krążą miliony asteroid, natomiast tylko ułamek z nich sporadycznie przeleci w pobliżu Ziemi. Nie mamy więc w zasadzie powodów do zmartwień. Naukowcy planują w latach 30. obecnego stulecia wizytę na Marsie, dlatego liczą, że akurat ta planeta nie będzie celem ataków masywnych ciał kosmicznych. Na czerwonej planecie nowe kratery pojawiają się średnio co 1-2 dni. Ich średnica wynosi mniej więcej 4 metry, co sugeruje, że powstały w wyniku uderzenia obiektów o wielkości piłki do nogi.
A ponieważ atmosfera na Marsie jest cieńsza niż na Ziemi, mniejsze ciała mogą łatwiej się do niej przedostać. Marsjańska północ to głównie płaskie tereny nizinne. Południe jest bardziej zróżnicowane, pełne kraterów. Natomiast we wnętrzu planety znajduje się zaskakująca ilość rzadkich metali. Twierdzi się, że to wynik zderzenia dużego ciała niebieskiego z Marsem, co doprowadziło do oderwania części jego północnych terenów. Odłamki tej asteroidy okrążyły planetę, a następnie zmieszały się w dwa małe księżyce orbitujące wokół czerwonej planety. Na Ziemi też mamy trochę marsjańskich skał. Znaleziono je na Saharze, Antarktydzie i w kilku innych miejscach. Niektóre z tych odłamków zawierają gaz, który pod względem chemicznym odpowiada atmosferze Marsa. Skały powstały najpewniej w wyniku wielkiej eksplozji, która nastąpiła, gdy jakaś masywniejsza asteroida lub meteor zostały wyrzucone z Marsa i trafiły w naszą planetę. Merkury też ma cienką atmosferę, więc dochodzi tam do licznych mniejszych kolizji. Wyobraźcie tylko sobie, budzicie się rano, podchodzicie z kawą do okna i następnego ranka obserwujecie mini deszcz meteorytów niczym pokaz fajerwerków. Tak wyglądałyby poranki na Merkurym. Ten dziwny wzór pogodowy kształtuje jego atmosferę, zwaną egzosferą. Merkury jest tak gęsty, że jego ciężkie żelazne jądro stanowi 2/3 jego całkowitej masy. Naukowcy uważają, że dawniej planeta była większa, ale liczne kolizje doprowadziły do zmniejszenia jej powierzchni. Merkury był nieustannie bombardowany przez kosmiczne skały, które pozostawiły po sobie ślady w postaci kraterów. Wydaje się, że formacje na powierzchni powstały w wyniku działania lawy wulkanicznej, która najpierw się rozlała, a następnie zastygła. Wiele kraterów wypełnionych jest właśnie takim materiałem. To znaczy, że merkuriańską rzeczywistość kształtował jeszcze jeden czynnik – wulkany. W pobliżu Neptuna odkryto niezwykłą grupę asteroid najróżniejszych gabarytów, od ogromnych niczym całe metropolie po te wielkości drobnych kamyczków. Sądzi się, że pochodzą one z grupy asteroid zwanej Pasem Kuipera. Tworzy on pierścień daleko poza Neptunem. Jednak nowe asteroidy mają zupełnie inne barwy niż te w pasie Kuipera. Znajdują się tak daleko od Słońca, że w zasadzie ich powierzchnia powinna pozostać niemal nietknięta jego działaniem. Tymczasem mają zbliżony kolor do spieczonych Słońcem planetoid wokół Jowisza. Podobnie jak pozostałe planety, Neptun jest w strefie wpływu słonecznego ciepła, ale jego wnętrze skrywa tajemnicę, coś, co sprawia, że Neptun wytwarza więcej ciepła niż pobiera. Bez wątpienia wpływa to na pogodę, a warto zaznaczyć, że Neptun ma najdziwniejszą pogodę w całym Układzie Słonecznym. Potężne burze, niezwykle silne wiatry i chmury podobne do cirrusów, które gwałtownie i nieustannie się zmieniają.
W jego atmosferze znajdują się również ciemne plamy, które pojawiają się, by następnie zniknąć. Ziemia dostaje 1000 razy więcej światła słonecznego niż Neptun. Gazowe olbrzymy takie jak Saturn i Jowisz chronią naszą planetę przed asteroidami. W innych okolicznościach znacznie częściej dochodziłoby do potężnych kolizji, takich jak te, w wyniku których powstało dość odłamków, by uformować księżyce i inne planety. W kierunku Saturna zmierza ogromna asteroida. Niewykluczone, że będzie przelatywać koło Ziemi w 2031 roku. Obiekt jest 10 razy większy niż asteroida, która położyła kres panowaniu na Ziemi dinozaurów. Tytan, jeden z księżyców orbitujących wokół Saturna, o 80% większy od naszego Księżyca, jest w zasadzie jedynym księżycem w naszym Układzie Słonecznym, który posiada atmosferę. Jest ona 1,5 raza grubsza od naszej i składa się głównie z azotu, podobnie jak ziemska. Nikt nie wie, skąd wziął się tam azot. Jednakże w przeciwieństwie do Saturna i większości innych miejsc w Układzie Słonecznym, jego księżyc ma potencjał, by zagościło na nim kiedyś życie. Uwaga, huragan nadciąga! Wszyscy się chowają. Prędkość wiatru przekracza 112 km na godzinę. Brzmi groźnie, ale ten sztorm wieje z prędkością 645 km na godzinę. Zaraz, to takie prędkości istnieją? Owszem, ale żeby zobaczyć te szalejące huragany, musimy polecieć na Jowisza. No to w drogę. Planeta jest ogromna. We wnętrzu tego gazowego olbrzyma zmieściłoby się niemal 1300 ziem. Jest również niebotycznie gorący. Temperatury w jego jądrze sięgają około 24 tysięcy stopni Celsjusza. Niestety nie wylądujecie na Jowiszu. W końcu to gazowy olbrzym i nie ma utwardzonej powierzchni. Ale możecie zapuścić się głębiej w jego atmosferę. Spójrzcie tylko na te przelatujące gęste żółte, czerwone i białe chmury. To one sprawiają, że planeta wygląda tak kolorowo. Prawie jakby była w paski. Jeśli zejdziecie niżej w kierunku serca planety, zobaczycie, że jej atmosfera, w większości składająca się z wodoru i helu, staje się płynem. Dzieje się tak ze względu na potężne ciśnienie atmosferyczne. Samo jądro planety jest obiektem owianym tajemnicą. Naukowcy do dziś nie wiedzą, czy jest kulą stopionego i gęstego gazu, czy utwardzoną skałą o masie 14 do 18 razy większej od Ziemi. W każdym razie zwiedzanie Jowisza nie jest naszym celem. Przylecieliśmy tu, żeby zobaczyć wielką czerwoną plamę. To gigantyczny sztorm szalejący na południowej półkuli gazowego olbrzyma. Jego wierzchnie partie wyrastają ponad 8 kilometrów nad szczyty otaczających go chmur. Sam sztorm jest niemal 1,5 raza większy od naszej planety.
W 2017 roku sonda kosmiczna Juno zebrała mnóstwo danych o czerwonej plamie. Okazało się wtedy, że ten monstrualny sztorm opada w głąb atmosfery na głębokość ponad 320 km. To od 30 do 100 razy głębiej niż jakikolwiek ocean na Ziemi. Niewykluczone jednak, że te pomiary są nieprecyzyjne, a korzenie sztormu sięgają jeszcze głębiej. Wielka czerwona plama jest chłodniejsza od reszty atmosfery. Pamiętajcie również, że temperatury na Jowiszu spadają do minus 148 stopni Celsjusza w górnych warstwach chmur. Z drugiej strony, im bliżej jądra, tym robi się goręcej. Co ciekawe, najwyższe temperatury zarejestrowano w atmosferze tuż nad Wielką Czerwoną Plamą i wyniosły 1315 stopni Celsjusza. To znacznie więcej niż temperatura lawy na naszej planecie. Astronomowie wierzą, że za takie ciepło mogą odpowiadać fale dźwiękowe i grawitacyjne powstałe wskutek turbulencji sztormu. On sam jednak jest cieplejszy w swoich dolnych partiach niż w górnych. Miłośnicy kosmosu podziwiają ten niekończący się wir od przeszło 150 lat. Jakiś czas temu astronomowie przewidywali, że będzie on stopniowo zwalniał i zmniejszał się, aż całkowicie zniknie. Tak się jednak nie stało. Po przeanalizowaniu danych zebranych przy pomocy kosmicznego teleskopu Hubble'a badacze odkryli, że wiatry na obrzeżach sztormu nabrały prędkości. W ciągu jednego roku na Ziemi zmiana prędkości wiatru nie przekracza 2,5 km na godzinę. To wprawdzie mała różnica, ale znacząca. Prędkość wiatru na obrzeżach sztormu może sięgnąć nawet 650 km na godzinę. To szybciej niż jakikolwiek cyklon na Ziemi, ale gdybyście jakimś cudem znaleźli się wokół wielkiej czerwonej planety, bylibyście zawiedzeni. Tu wiatry wieją o wiele wolniej. Naukowcy mieli liczne trudności w pojęciu tajemnicy wielkiej czerwonej plamy. Nie wiedzą na przykład, co ją zasila. Czyżby była to prawdziwa natura Jowisza? Ponieważ jest gazowym olbrzymem, nie ma utwardzonej powierzchni. Co za tym idzie, nie powstaje żadne tarcie, które mogłoby ten sztorm osłabić. Gorące gazy obecne w atmosferze Jowisza zawsze są w ruchu. Unoszą się, opadają, wirują. Zupełnie jak na Ziemi, gdzie zimne i ciepłe powietrze miesza się i wpada na siebie, tworząc gigantyczne sztormy. Astronomowie uważają, że kiedyś kilka olbrzymich sztormów mogło połączyć się w jeden i tak stworzyć wielką czerwoną plamę. Obecnie jednak wciąż się powiększa, nieustannie wciągając chłodne gazy od spodu i gorące z góry. Dodatkowo sztorm może wchłaniać inne, mniejsze wiry. To powoduje, że wielka czerwona plama tylko przybiera na sile. Niestety gęste chmury Jowisza nie pozwalają zobaczyć astronomom, co się dzieje w niższych partiach jego atmosfery. Uczeni od wielu lat spekulują, co może ukrywać wielka czerwona plama. Masywny wulkan? Wątpliwe. Jowisz w większości składa się z gazów. Nie posiada również skorupy, która mogłaby pęknąć i dać ujście lawie z wnętrza planety.
Jest również kilka teorii tłumaczących pochodzenie charakterystycznego koloru sztormu. Przechodzi od białawego i łososiowego do jasno-pomarańczowego i ceglastej czerwieni. Niektórzy naukowcy uważają, że odpowiedź leży poniżej wielkiej czerwonej plamy, bliżej powierzchni planety. Bezbarwna warstwa gazu może wchodzić w reakcję z pochodzącym ze Słońca promieniowaniem ultrafioletowym. Niewykluczone, że stąd bierze się czerwona barwa sztormu. Póki co jednak to tylko teoria. Wy też tak myśleliście? Jowisz nie jest jedyną planetą, która może pochwalić się gigantycznym sztormem. Inny, równie szeroki co Ziemia, szaleje na Saturnie i jest nazywany Wielką Białą Plamą. Sztorm ten ma ogon białych chmur otaczających całą planetę. Występuje co około 30 lat. Sztorm ten faktycznie zaczyna się jako plamka, która potem się coraz bardziej rozciąga. Astronomowie odkryli, że Wielka Czerwona Plama to w rzeczywistości gigantyczny układ błyskawic. W jej górnych partiach może dochodzić do nawet 10 wyładowań na sekundę. Jednak prawdziwą tajemnicą Wielkiej Białej Plamy jest pochodzenie jej energii. Niektórzy naukowcy twierdzą, że może być nią samo Słońce. Inni, że chmurowy wygląd sztormu może uzasadniać jedynie wewnętrzne źródło ciepła, które napędza jego wiatry. Tak czy inaczej, kilka sztormów na różnych planetach Układu Słonecznego to nie jedyne tajemnice, które od lat nie dają badaczom spokoju. Przejdźmy do Plutona, największej znanej planety karłowatej w Układzie Słonecznym i zbadajmy jego atmosferę. Unosi się naprawdę wysoko nad powierzchnią planety i składa się z ponad 20 warstw. Wszystkie one są bardzo zimne i niezwykle mocno zwarte. Swoją drogą nasz Księżyc też ma pewnego rodzaju atmosferę. Nazywa się ją egzosferą. Składa się z helu, neonu i argonu. Jest 10 bilionów razy rzadsza od ziemskiej atmosfery. Gdy tak zwiedzamy kosmos, musimy uważać na czarne dziury. To ciała niebieskie, których przyciąganie grawitacyjne jest tak potężne, że nawet światło z niego nie ucieknie. Ale bywa, że zachowują się jak masywne galaktyczne wulkany i co pewien czas wybuchają. Coś jak ja. Tyle, że zamiast wyrzucać lawę, produkują monstrualne pokłady energii. W wyniku tego zjawiska w otaczających materiałach i gazach powstają gigantyczne dziury. Nie tak dawno temu naukowcy odkryli jeden z największych kraterów we wszechświecie. Radioteleskopy i teleskopy rentgenowskie wykryły supermasywną czarną dziurę, która może powiedzieć, że wiele lat temu dostała napadu złości. Miało to miejsce w gromadzie galaktyk jakieś 390 milionów lat świetlnych od nas. Powstały w wyniku tego zjawiska krater mógłby pomieścić 15 dróg mlecznych. Trochę trudno to sobie wyobrazić.
W trakcie naszego kosmicznego wypadu zastanówcie się, czy na pewno warto lądować na nieznanych planetach. W przeciwnym razie skończycie w miejscu takim jak K2-141b. Ta planeta leży poza Układem Słonecznym i na pierwszy rzut oka do złudzenia przypomina Ziemię. Ma płynne oceany, które parują, tworzą chmury, skraplają się i powracają w postaci deszczu. Tyle, że zamiast wody występują tam opady skał. Powierzchnię tej planety pokrywają głębokie na wiele kilometrów oceany lawy. W ciągu dnia temperatury na K2-141b sięgają niemal 2800 stopni Celsjusza. To wystarczająco ciepło, żeby oceaniczna magma wyparowała w atmosferę. Dodajmy do tego jeszcze wiatry wiejące z prędkością nieco ponad 1,5 km na sekundę, które porywają tę skalną parę.
Naukowcy coraz to odkrywają nowe planety klasyfikowane jako superziemie. Są to planety pozasłoneczne o masie większej od Ziemi, ale mniejszej od lodowych olbrzymów w rodzaju Urana czy Neptuna. Mogą być skaliste, gazowe bądź też połączeniem tych dwóch typów. Bywają dwukrotnie, a nawet dziesięciokrotnie większe od Ziemi. Są ciekawym obiektem badań, ale wszystkie znajdują się bardzo daleko, podobnie jak tak zwane mini-Neptuny. Te z kolei mogą być gazowymi karłami, lodowymi olbrzymami albo masywnymi planetami skalistymi. A w naszym zakątku kosmosu nie występują ani superziemie, ani mini-Neptuny. Jest natomiast coś, czego nie mają inne układy gwiezdne. Jowisz. Jowisz to największy i najcięższy obiekt krążący wokół Słońca. Ten król planet dominuje nad całym Układem Słonecznym, a według jednej z teorii w przeszłości pochłaniał inne ciała niebieskie. Jakieś 4,5 miliarda lat temu w młodego Jowisza uderzyła protoplaneta o masie dziesięciokrotnie większej od Ziemi, złożona z lodu i skały. Tytaniczna kolizja rozerwała jądro Jowisza, a hel i wodór wymieszały się z gęstszymi pierwiastkami. W miarę upływu czasu ciężki materiał opadał do środka, aż w końcu na powrót utworzył istniejące obecnie gęste jądro. A to była zaledwie przystawka przed głównym daniem. Naukowcy podejrzewają, że nasz Układ Słoneczny zawierał kiedyś więcej planet niż teraz. Na przykład okolica Merkurego wydaje się zaskakująco pusta. Wewnętrzne obszary układów gwiezdnych są przeważnie upchane średnimi planetami wielkości między Ziemią a Neptunem. Początki naszego Układu Słonecznego były dość chaotyczne. Z zapadającej się masy obłoku molekularnego narodziło się Słońce, wokół którego wirował spłaszczony dysk pyłu i gazu. To z tego dysku uformowały się planety, księżyce i inne ciała niebieskie, niczym młode drzewa wyrastające z Ziemi. Małe, skaliste planety wykształcały się w wysokiej temperaturze blisko gwiazdy, podczas gdy gazowe olbrzymy powstawały dalej. Tam otrzymywały mniej ciepła, przez co formowały się głównie z gazu i lodu. Planety Układu Słonecznego grzecznie krążą po swoich orbitach, ale kiedyś nie były tak stabilne.
Niektóre podróżowały po mniej tradycyjnych, podłużnych torach, raz przybliżając, raz oddalając się od Słońca, jak gdyby złapane w grawitacyjnego ping-ponga przez swoich sąsiadów. Kilkanaście lat temu brytyjscy astronomowie zaproponowali teorię nazwaną Wielkim Halsowaniem, która usiłuje wyjaśnić przebieg wydarzeń w ciągu pierwszych kilku milionów lat istnienia Układu Słonecznego. Główną rolę odgrywa tutaj właśnie Jowisz, który został zmieciony przez prądy gazu otaczające młode Słońce i dryfował w kierunku centrum Układu Słonecznego jak halsująca łódź. Po drodze zbierał masy materii, zderzał się z niektórymi planetami, a inne wyrzucał z orbit, niszcząc nowonarodzone światy. Nieco później Saturn uwolnił Układ Słoneczny od tyranii Jowisza, złapał go w swoim rezonansie grawitacyjnym i obie planety podążyły w kierunku swojego obecnego położenia. Migracja Jowisza pozostawiła po sobie chaos, wywołała szereg kolizji oraz innych gwałtownych zmian. Autorzy teorii sugerują m.in., że Jowisz dostarczył część wody, która wypełnia oceany na Ziemi. Oddziaływanie grawitacyjne Jowisza wyrzuca w przestrzeń międzygwiezdną małe ciała niebieskie, które czasami przelatują przez środek Układu Słonecznego. Być może to właśnie Jowisz wystrzelił w Ziemię planetoidę, która 66 milionów lat temu przyczyniła się do zagłady dinozaurów. Uderzyła w półwysep Jukatan, wywołując trzęsienia ziemi, erupcje wulkanów oraz fale tsunami, które zdewastowały faunę i florę naszej planety. Nie wiadomo, skąd wzięło się to ciało niebieskie. Nie jesteśmy nawet pewni, czy była to asteroida, czy kometa. Według jednej z hipotez była to kometa pochodząca z obłoku Oorta, czyli chmury okruchów lodu rozciągającej się tuż za granicą Układu Słonecznego. Mogła zostać ściągnięta z kursu przez potężną grawitację Jowisza. Jeśli wyobrazić sobie nasz Układ Słoneczny jako maszynę do pinballa, Jowisz jest niewątpliwie graczem, który wystrzeliwuje przelatujące małe ciała niebieskie na orbity okołosłoneczne. Kometa, która zanadto zbliży się do gwiazdy, może zostać rozerwana na wiele mniejszych odłamków. Czymkolwiek był kosmiczny pocisk, kolizja miała głęboki wpływ na życie na Ziemi, gdyż wyginięcie dinozaurów dało ewolucyjną szansę ssakom. Kto wie, może gdyby nie Jowisz, nie byłoby człowieka, albo i całej Ziemi. Halsowanie Jowisza zniszczyło stare planety i zwolniło miejsce dla mniejszych, młodych światów jak nasz. Jowisz może być powodem, dla którego astronomowie nie są w stanie odnaleźć hipotetycznej planety dziewiątej, która rzekomo kryje się gdzieś poza Neptunem. W Układzie Słonecznym wyróżnia się trzy strefy: planety wewnętrzne, planety zewnętrzne i wszystko poza nimi. Tajemniczy obiekt miałby być wielkości Ziemi albo Marsa. Teoria dziewiątej planety głosi, że w przeszłości krążyła wokół czterech gazowych olbrzymów, ale z biegiem czasu została wypchnięta na skraj Układu Słonecznego albo wręcz w przestrzeń międzygwiezdną.
Pasma na Jowiszu są wynikiem różnic temperatury, gazu atmosferycznego oraz składu chemicznego. Kiedyś sądzono, że za różnobarwne pasma odpowiedzialne są wyłącznie wiatry atmosferyczne oraz materiał krążący między warstwami atmosfery. Obecnie wiemy już jednak, że jasne chmury albo strefy wskazują na obszar wznoszącego się gazu, głównie amoniaku. Natomiast ciemniejsze chmury, pasy, wskazują obszary, gdzie gaz opada ku powierzchni. Na te prądy konwekcyjne w atmosferze oddziałują też prawdopodobnie same księżyce gazowego olbrzyma. Jowisz posiada gęste, płynne jądro z helu, metalicznego wodoru oraz z rozpuszczonej mieszanki gęstszych pierwiastków. Im dalej od centrum planety, tym niższa temperatura i ciśnienie, a płynne wnętrze przechodzi w atmosferę złożoną, podobnie jak samo jądro z helu i wodoru. Nie ma tutaj wyraźnie zarysowanej granicy między dwoma stanami skupienia materii. Astronomowie przypuszczają, że pod warstwą chmur jest około 1000 km gazu, który poniżej staje się coraz gorętszy i cięższy, aż w końcu przechodzi w ciecz. Nawet pozbawiony całej zawartości gazów, Jowisz i tak byłby większy od pozostałych gazowych olbrzymów, jak choćby Saturn. Jowisz nazywany jest czasem niedoszłą gwiazdą, co nie jest dość nieprecyzyjnym określeniem. Faktycznie, podobnie jak większość gwiazd, zbudowany jest z wodoru, jednak nie posiada wystarczającej masy, aby zaszła w nim reakcja termojądrowa. Teoretycznie przy odpowiedniej ilości masy każdy obiekt może stać się gwiazdą. Chodzi o to, aby wewnątrz ciała temperatura i ciśnienie wzrosły do tego stopnia, aby umożliwić zajście reakcji termojądrowej. Aby stać się gwiazdą podobną do Słońca, Jowisz musiałby być 1000 razy masywniejszy, jednak aby przekształcić go w nieco chłodniejszego czerwonego karła, wystarczyłby 80-krotny wzrost masy. Tak czy inaczej jest nikłe prawdopodobieństwo, że Jowisz kiedyś utworzy drugą gwiazdę w Układzie Słonecznym, chyba że połknąłby liczne ciała niebieskie o podobnej masie. Gdyby Jowisz rzeczywiście stał się gwiazdą, zakłóciłby stabilność Układu Słonecznego, zmieniłby orbity wszystkich ciał niebieskich, a zwiększone promieniowanie słoneczne utrudniłoby rozwój życia na planetach i przypuszczalnie upiekło życie na Ziemi. Jowisz ma najszybszy obrót wokół własnej osi ze wszystkich planet. Pełna rotacja trwa zaledwie 10 godzin. To całkiem imponujące, biorąc pod uwagę, że jest 300 razy większy od Ziemi oraz 2,5 raza masywniejszy od wszystkich planet Układu Słonecznego razem wziętych. Co ciekawe, dalszy wzrost masy Jowisza niekoniecznie oznaczałby większe rozmiary, wręcz przeciwnie, im wyższa gęstość, tym bardziej zapadałby się w sobie, a zatem gazowy olbrzym mógłby zyskać czterokrotność swojej obecnej masy, pozostając tej samej wielkości.